That gives me cold chills.
To przyprawia mnie o ciarki. Nasza siostra śpiewa o Jezusie.
Our lady sings about Jesus.
Nasz brat śpiewa o Chrystusie.
The brother sings about Christ. John 19 and verse number 4.
Ewangelia Jana 19:4.
Pilate therefore went forth again and saith unto them, Behold, I bring him forth to you, you may know that I find no fault in him.
A Piłat wyszedł znowu na zewnątrz i rzekł im: Oto przyprowadzam go do was, abyście poznali, że w nim żadnej winy nie znajduję. Ojcze, błogosław to święte słowo i daj namaszczenie temu posłańcowi.
Father, bless this holy word. This messenger anoints you.
Modlę się w Twym imieniu. Amen.
In thy name I pray. Amen. We have already this morning, by what we have done, welcomed the Holy Ghost.
Tego poranka, przez to, co już zrobiliśmy, powitaliśmy Ducha Świętego.
Because when the Lord Jesus Christ is exalted, believe me, the Holy Ghost shows up.
Ponieważ gdy Pan Jezus Chrystus jest wywyższony, to wierzcie mi, pokazuje się Duch Święty.
And that's what we're going to do here today.
I to jest to, co dziś będziemy robić.
I'm going to agree with Pontius Pilate.
Zgodzę się z Poncjuszem Piłatem.
I agree with him.
Zgadzam się z nim. Nie znajduję w nim żadnej winy.
I find no fault in him. I've been examining him for some time, since 1973, and he's never failed me.
Badałem go od 1973 roku i on nigdy mnie nie zawiódł.
I find no fault.
Nie znalazłem w nim żadnej winy.
And the truth of the matter is, there's so much more that I can know about him.
Kwestią prawdy jest to, że jest o nim więcej niż ja mogę kiedykolwiek się dowiedzieć.
A lot of it is because of my own rebellion.
Wiele z tego z powodu mojego własnego buntu.
A lot of it has to do with time when God chooses to reveal his Son in me.
Z powodu tego, że musi być właściwy czas, w którym Bóg wybiera, by objawić mi swojego Syna.
And then a lot of it has to do with my own hunger and desire to know him more.
I wiele z tego ma wspólnego z moim własnym pragnieniem znania o nim więcej.
And I hope you do.
I mam nadzieję, że tak jest, że macie to pragnienie, by znać Go bardziej.
I hope you have that desire to know him more. I hope that the day will come for you when you get so fed up with religion that you can't stand it.
Mam nadzieję, że przyjdzie dla was czas, gdy będziecie tak bardzo obrzydzeni religią, że nie będziecie mogli w niej się ustać i odwrócicie się od swojej religii do tego, który żyje wiecznie.
And you turn from your religion to the one who is life everlasting and eternal.
Więc Piłat mówi, nie znajduję w nim żadnej winy.
So Pilate says that I find no fault in him. It's too bad that the Pharisees and Sadducees didn't say that, right?
Bardzo źle, że Saduceusze i Faryzeusze tak nie powiedzieli, prawda? A panujący w świątyni znaleźli w nim wszelkie rodzaje winy, a zrobili tak, ponieważ on przyszedł jako Syn Boży.
And the rulers in the temple, they found all kinds of fault in him. The reason they did, of course, is because he came as the Son of God, as the supreme sacrifice, innocent lamb for mankind, and it definitely affected their religion.
Jako najwyższa ofiara, niewinny baranek. Za ludzkość i stanowczo wpłynęło to na ich religię.
The Apostle Paul says in 1 Corinthians chapter number 3 and verse number 10, according to the grace of God which is given unto me, as a wise master builder, I have laid the foundation, and another buildeth thereupon.
Apostoł Paweł powiedział w 1 Koryntian 3:10: Według łaski Bożej, która jest mi dana, jako mądry budowniczy założyłem fundament, a inny na nim buduje.
But let every man take heed how he buildeth thereupon.
Każdy zaś niechaj baczy, jak na nim buduje.
For other foundation can no man lay than is laid, which is Jesus Christ.
Albowiem fundamentu innego nikt nie może założyć, oprócz tego, który jest założony, a którym jest Jezus Chrystus.
Amen, folks.
Amen, ludzie. I przypowieść, o której mówił Jezus, o człowieku, który buduje swój dom na skale
And the parable the Lord Jesus talks about the man building his house upon a rock and one that built his house upon the sand.
i o drugim, który buduje swój dom na piasku.
The wind came, the storm came, and it blew the sand away.
Przyszedł wiatr i sztorm i zmył piach i wielki był jego upadek.
And great was the fall of it. But that rock stood through it all.
Ale ten, który stał na skale, ostał się przez to wszystko i się ostanie.
And it will stand. Make no mistake about that.
Nie popełnijcie w tym żadnego błędu. Kocham Temple Baptist Church.
Temple Baptist Church I love. I've been here 44 years.
Byłem tutaj 44 lata.
I love the ministry.
Kocham posługę.
I love what I do.
Kocham to, co robię.
I have no problem at all in my life and knowing that my call is in In what I'm doing.
Nie mam żadnego problemu w moim życiu ze świadomością tego, że zostałem do tego powołany.
And I have great satisfaction in it.
I mam z tego wielką satysfakcję.
I can't imagine what I'd do if I was not in the ministry doing what God's called me to do.
Nie mogłem sobie wyobrazić, co miałbym zrobić, gdybym nie był w posłudze, robiąc to, do czego Bóg mnie powołał.
I love this church.
Kocham ten kościół.
The church is not perfect.
Ten kościół nie jest perfekcyjny, ale porównuję ten kościół do wielu kościołów, które znałem w ciągu lat.
But I compare this church to a lot of churches that I've known down through the years. There are some churches that all they talk about your money.
Są kościoły, które cały czas mówią o twoich pieniądzach. Gdy idziesz do takiego kościoła, to jest on o dobrobycie, sianiu nasienia, pieniądzach, pieniądzach, pieniądzach.
When you go into that church, it's about prosperity, sowing the seed, money, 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 money.
Aż będziesz miał dość tego słuchać.
Until you get so tired of hearing it, some preachers, when you listen to them, the only thing they have to talk about is money.
Pewni głosiciele, których słuchasz, jedyną rzeczą, o której mówią, to pieniądze.
If you never read the Bible, knew nothing about Scripture, you'd think the only thing the Bible talks about is money.
Jeżeli nigdy nie czytaliście Biblii, nie wiecie niczego o Piśmie, to myślicie, że jedyną rzeczą, o której mówi Biblia, są pieniądze. Uciekajcie od tych ugrupowań najszybciej, jak tylko możecie.
Run from that crowd as hard as you can. Then there are the churches that all they talk about self.
Potem są kościoły, które cały czas mówią tylko o samych sobie, o samym sobie, o mnie, o własnej osobie i wszystko, co macie w takim kościele, to tylko psychobełkot.
Self, me, myself, and I. And all you get in that church is a bunch of psychobabble. Psychobabble. That's what you're getting. You're getting religious psychobabble.
Słyszycie religijny psychobełkot.
How that, well, I need to look at my introspection.
Jak musicie patrzeć na samych siebie, jak musicie patrzeć wstecz.
I need this. I need to look back to my... No, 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 no.
Nie, nie, nie.
You need to look at Christ and get your eyes off of yourself.
Musisz patrzeć na Chrystusa i zdjąć swoje oczy z samego siebie.
You'll never advance.
Nigdy nie pójdziecie do przodu, nigdy nie wzrośniecie, nigdy nie będziecie mieli pokoju Bożego, nigdy nie będziecie mieli mocy w waszym życiu, aż nie zdejmiecie swoich oczu z samych siebie i skupicie je na Chrystusie.
You'll never grow. You'll never have the peace of God. You'll never have power in your life till you get your eyes off of yourself and focus them upon Christ.
Jest miejsce dla psychologii, jest miejsce dla psychiatrii.
There's a place for psychology. There's a place for psychiatry. I'm not condemning that.
Nie potępiam tego.
These are definitely places where they have a very beneficial use in the church and among people.
Z pewnością są to miejsca, które mają korzystne użycie w kościele i pośród ludzi. Nie potępiam tego.
I'm not condemning that. But what I am saying is this is the church of God.
Ale to, co mówię, jest tym, że to jest Kościół Boga. Nie przychodzimy tutaj po psychobełkot.
We don't come in here for psychobabble. There is a power and an authority and a truth that is greater than any wisdom that any man could ever have.
Jest moc i autorytet i prawda, która jest większa niż każda mądrość, którą kiedykolwiek mógłby mieć jakikolwiek człowiek.
Then there are those churches that are about men.
Potem mamy kościoły, które są o człowieku. Gdy pójdziecie tam, to słyszycie od nich o tym człowieku, tamtym człowieku, o tamtym wspaniałym człowieku, o innym wielkim człowieku, o tamtym człowieku, ten człowiek zrobił to, tamten człowiek zrobił tamto.
When you get there, you hear them, this man, that man, this great man, this great man, this man, this man, this man did this, man did that. And I watched the men down through the years. About 20-something years ago, I watched one of the Protestant popes pass away.
I patrzę na ludzi w ciągu lat. Około ponad 20 lat temu oglądałem, jak jeden z tych protestanckich papieży odszedł, bo ludzie ci mówili, niech Bóg ma nad nami litość, kaznodziejo.
There are those who say, Lord have mercy, preacher, what's going to happen to the church? He's not here with us anymore.
Co stanie się z kościołem, skoro jego więcej już z nami tu nie ma?
The church is going to go right on.
Kościół będzie trwał dalej, a bramy piekła go nie przemogą.
The gates of hell shall not prevail against it.
Mam przywilej, że mogę być tutaj, gdzie dziś jestem.
I am privileged to be where I am today. But if God removes me from this earth, do you think the church is going to die?
Ale jeżeli Bóg usunie mnie z tej ziemi, to czy myślicie, że Kościół umrze? Nie, moi drodzy przyjaciele.
No, my dear friend. Then the churches that talk about the denomination.
Potem są kościoły, które mówią o ich denominacji.
All you hear about is their denomination.
Wszystko, co słyszycie, to ich denominacja.
We're the crowd.
My jesteśmy jedyną grupą, wszyscy inni są potępieni.
We're the it. Everybody else is condemned. We're it. We're the only ones who have the truth.
My jesteśmy jedynymi, którzy mają prawdę, a jeżeli chcesz prawdy, to przychodzisz do nas.
And if you want the truth, you come to us, and we'll meter it out to you, and we'll filter it, and we'll be the ones, the great wisdom and knowledge of God.
I oni są tymi, którzy mają wielką mądrość i wiedzę Boga.
Run from that crowd as hard as you can.
Uciekajcie od tej grupy najszybciej, jak tylko możecie. Potem są ci, którzy gdy przychodzą do kościoła, mówią tylko o polityce.
Then there are those that when you get to the church, all they talk about is politics.
To polityczny kościół.
It's a political church. It's politic this.
Ten republikanin, tamten demokrata.
It's Republican this, Democrat this, Republican this, Democrat that.
Republikanie to, demokraci tamto.
Listen to me, folks.
Słuchajcie mnie, ludzie. Ja głosowałem w tych ostatnich wyborach.
I voted in this last election, and I certainly believe that politics can have a definite effect upon this nation.
I ja z pewnością wierzę, że politycy mają stanowczy efekt na ten naród. I jesteśmy teraz zamknięci w zmaganiach determinacji tego, kto będzie następnym prezydentem Stanów Zjednoczonych.
And we're locked right now in a struggle to determine who is going to be the next President of the United States. I know that.
Wiem o tym. I jak powiedziałem, głosowałem.
And like I say, I voted. And I certainly believe it's going to have an effect.
I z pewnością wierzę, że wywrze to efekt.
But make no mistake about this.
Ale nie popełnijcie w tym żadnego błędu.
It doesn't matter who's sitting in Washington, D.C.
Nie ma znaczenia, kto siedzi w Waszyngtonie.
The Church of the Living God is going to go on.
Kościół Boga Żywego będzie trwał dalej.
Amen. Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Więc waszym Zbawicielem nigdy nie będzie republikanin.
So your Savior will never be a Republican. Your Savior is not going to be a Democrat.
Waszym Zbawicielem nie będzie demokrata.
Your Savior is not going to be a politician.
Waszym Zbawicielem nie będzie polityk.
There's only one Savior, and that's our Lord Jesus Christ.
Jest tylko jeden Zbawiciel. I jest to nasz Pan Jezus Chrystus.
I agree with Pilate when he said there is no other foundation that a man can lay, but that is laid, and that is our Lord Jesus Christ.
Zgadzam się z Pawłem, gdy powiedział, że nie ma żadnego innego fundamentu, który może zostać położony, a którym jest Pan Jezus Chrystus.
And my friend, if you know nothing, if you understand anything about building, the building will never be any stronger.
I mój przyjacielu, jeżeli wiesz o tym, jeżeli rozumiesz cokolwiek o budowli, to wiesz, że budynek nie może być silniejszy, nie może być lepszy od swojego fundamentu, na którym został zbudowany.
It'll never be any better than the foundation that it's built upon. And the Lord Jesus said, Peter, upon this rock I build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
I Pan Jezus Chrystus powiedział: Piotrze, na tej skale zbuduję kościół mój, a bramy piekielne nie przemogą go. I kościołem nie był Piotr, ponieważ krótko potem został zganiony i powiedział: idź precz, szatanie, w tym samym kontekście.
And the church wasn't Peter, because it wasn't long after that that he rebuked Peter. And he said, get thee hence, Satan. Right there in the same context. You say the church is not built on Peter.
Mówisz, że Kościół nie został zbudowany na Piotrze?
No, the church is built on the rock of what Peter said, thou art the Christ, the Son of the living God.
Nie, Kościół jest zbudowany na skale, o której Piotr wyznał: Ty jesteś Chrystus, Syn Boga żywego. Manifestacja wiary w samą skałę.
A manifestation of the faith in the very rock there is. Amen. He's our rock.
On jest naszą skałą.
He's the rock that is higher than I.
Jest skałą, która jest wyższa niż ja.
Amen.
Amen. I która może wznieść mnie z tej ziemi.
And that can lift me from this earth.
Więc Kościół powinien być o Panu Jezusie Chrystusie.
So there's the church should be about the Lord Jesus Christ.
Amen.
Amen. He's the only one that can save your soul.
On jest jedynym, który może zbawić twoją duszę.
You've tried everything.
Próbowałeś wszystkiego.
You tried religion. You tried self-help programs.
Próbowałeś religii. Próbowałeś programów pomocy.
You've tried turning over a new leaf. You've tried the Eastern religions.
Próbowałeś wschodnich religii.
You've tried all psychobabble, and you're still locked in the same life you've always had.
Próbowałeś całego psychobełkotu, a wciąż jesteś zamknięty w tym samym życiu, które zawsze miałeś.
You say, well, preacher, what's your religion from my religion?
Powiesz, cóż, kaznodziejo, czym różni się twoja religia od mojej religii?
That's what they said in the Song of Solomon.
To jest to, co powiedzieli w pieśni Salomona.
They said, what is your God, or what is yours any different than ours?
Powiedzieli, gdzie jest twój Bóg? Jaka jest różnica od naszego?
Let me tell you something.
Niech powiem wam coś. Jeżeli choć jeden raz w swoim życiu staniesz się poważny wobec Boga, by wezwać Jego imienia i poprosić Boga, by pokazał ci prawdę, a On pokaże ci prawdę.
If you ever one time in your life get serious enough with God to call on His name and ask God to show you the truth, ask Him to show you the truth, He'll show you the truth. And the truth is not a thing.
I prawda nie jest rzeczą.
The truth is not a word.
Prawda nie jest słowem.
The truth is a person.
Prawda jest osobą.
The Lord Jesus Christ.
Pan Jezus Chrystus. Amen.
Amen. He can make you free.
On może cię wyzwolić.
The Lord Jesus Christ said, if the Son make you free, you're free indeed.
Pan Jezus Chrystus powiedział, że jeżeli Syn was wyzwoli, to prawdziwie jesteście wolni.
I love freedom.
Uwielbiam wolność.
Don't you love freedom?
Czy ty nie kochasz wolności?
Freedom's a wonderful thing.
Wolność jest cudowną rzeczą.
Amen.
Amen.
Freedom is a marvelous thing.
Wolność jest cudowną rzeczą.
In France, they took Louis XVI and Marie Antoinette and they chopped their heads off.
We Francji wzięto Ludwika XVI i Marię Antoninę i ścięli im głowy. Nazwano to rewolucją francuską.
It was called the French Revolution. When the Bolsheviks overthrew Russia, they said that they patterned their revolution according to the French Revolution.
Gdy bolszewicy przejęli Rosję, powiedzieli, że opierają swoją rewolucję na rewolucji francuskiej.
The French today have three words: egalitarian, liberty, and what's the third one?
Francja posiada dziś trzy słowa. Egalitaryzm, wolność i jakie jest trzecie?
Where they have fraternity.
I mają braterstwo.
That's what it is.
To jest to, czym to jest.
And they have it all over France.
Przejęli oni całą Francję, byli wszędzie.
It's everywhere. And what's it about?
I o co w tym chodziło?
It's about the fact that we are no longer under a Monarchy.
Chodziło o fakt, że nie byli już dłużej pod monarchią.
We're free men.
Byli wolnymi ludźmi.
Are you free today?
Czy dziś jesteście wolni? Jeżeli Syn uczyni was wolnymi, prawdziwie wolni będziecie.
If the Son make you free, you're free indeed. You're free to take the Bible and read it and study it and pray and seek the face of God.
Macie wolność, by wziąć swoją Biblię, czytać ją i badać, i modlić się, i szukać Boga. Czy to robicie?
Can you do that? You can do that.
Możecie to zrobić. On jest jedynym, który może was natchnąć.
He is the only one that can inspire you. If you keep your eyes on man, you're going to go down.
Jeżeli będziecie trzymać swoje oczy na ludziach, upadniecie. Jeżeli będziecie trzymać wasze oczy na waszej pracy, upadniecie.
If you keep your eyes on your work, you're going under. If you keep your eyes on your accomplishment, you're never going to make it.
Jeżeli będziecie trzymać swój wzrok na waszych osiągnięciach, nigdy wam się nie uda.
But if you focus your eyes on the Lord Jesus Christ, you can never fail.
Ale jeżeli skupicie swój wzrok na Panu Jezusie Chrystusie, nigdy nie możecie zawieść.
You'll never fail. You'll never fail.
Nigdy nie zawiedziecie. Człowiek was zawiedzie.
Man will fail you. People will turn their back on you.
Ludzie odwrócą się do was plecami.
People will cut your throat in the church house.
Ludzie przetną wam wasze gardła w domu kościelnym.
Some of the meanest people you ever met in your life go to church.
Niektórzy spośród najbardziej podłych ludzi, jakich kiedykolwiek poznasz w swoim życiu, chodzą do kościoła.
They're wolves in sheep's clothing.
Są wilkami w odzieniach owczych.
So what do you do, preacher?
Więc co zrobisz, kaznodziejo?
I notice a lot of heads in here nodding.
Wiem, że kiwa tutaj głowami wiele osób.
<laughs> So what have you had a lot of personal experience with what I'm talking about?
Wiele osobistych doświadczeń z tym, o czym mówię.
How many of you know a bunch of devils?
Jak wielu z was zna bandę diabłów?
I don't have to raise your hand.
Nie musicie wznosić ręki.
<laughs> But you see what I'm saying.
Ale widzicie, o czym mówię.
You know what I'm saying.
Widzicie, co mówię. Ale o czym dzisiaj mówimy?
But what are we talking about today? We're talking about that every last one of us are imperfect.
Mówimy dziś o tym, że każdy z nas jest nieperfekcyjny. My zawodzimy.
We fail. We're imperfect.
Jesteśmy nieperfekcyjni, zawodzimy.
We fail.
Nie ma na ziemi ani jednego człowieka, który pozwoliłby wam podążać za sobą 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu.
There's not a man on the face of this earth would let you follow him 24/7. There's not a person living on the face of this earth that would let you take their life and go into the back all the way as far as you can.
Nie ma żadnej osoby na obliczu tej ziemi, która pozwoliłaby ci podążać za nim przez swoje życie i wchodzić na tyły jego życia tak daleko, jak to tylko możliwe.
There's not a one of you, if you got any sense in this house today, that would want somebody to know everything you've ever done or ever said, whatever place you've been.
Nie ma nikogo z was w tej sali, którzy chcielibyście, by ktoś wiedział o was wszystko, o tym, co kiedykolwiek popełniliście lub powiedzieliście, lub o tym, w jakim miejscu byliście.
No, you don't. I don't.
Nie chcielibyście.
Do you? No.
Ja nie chcę. Czy wy?
I'm glad for grace.
Nie.
I'm glad that the Lord Jesus Christ inspires me.
Jestem wdzięczny za łaskę. Jestem wdzięczny, że Pan Jezus Chrystus inspiruje mnie, zachęca mnie.
He encourages me. I love him.
Kocham Go.
He draws me.
Przyciąga mnie.
And then he is the only one that is worthy of your confidence.
I On jest jedynym, który jest godny pokładania Twojej pewności.
Let me give you a warning.
Niech was ostrzegę. Jeżeli jesteś młodym wierzącym w Chrystusa, nie wylewaj swojej duszy przed istotą ludzką.
If you're a young believer in Christ, don't pour out your soul to a human being. You can ask for prayer requests.
Możesz poprosić kogoś o prośbę o modlitwę, możesz mieć wspólnotę z innymi.
You can commune with each other. That's all fine.
To w porządku, to wszystko dobre, to wspólnota ze sobą nawzajem.
That's all well and good. That's koinonia. That's fellowship with each other. But do not pour out your soul to a human being because they have no capacity to receive it.
Ale nie wylewajcie waszych dusz przed istotami ludzkimi, ponieważ nie mają zdolności, by jej przyjąć.
They don't know how to handle it.
Nie wiedzą, jak się z tym obejść, ale gdy idziecie do swojej komory, zamknijcie drzwi i padnijcie na swoje kolana.
But when you get in your closet and you shut the door and you get on your knees, go down to the depths of your heart and open yourself up before God and tell him the things that you may not even know when you were going to tell him.
Zejdźcie do głębin waszego serca i otwórzcie się przed Bogiem i powiedzcie Mu rzeczy, o których nawet mogłeś nie wiedzieć, że Mu powiesz.
Open your soul up and commune with the Almighty.
Otwórz swoją duszę i miej wspólnotę z Wszechmocnym.
You can trust the Lord Jesus Christ.
Możesz zaufać Panu Jezusowi Chrystusowi.
You'll never say anything to him that he'll use against you.
Nigdy nie powiesz Mu niczego, co On użyje przeciwko tobie.
He'll help you.
On ci pomoże. Więc On jest jedynym, który może sprawić, że będziecie znali Ojca.
So he's the only one that can make the Father known to you. No man knows the Son but the Father.
Nikt nie zna Ojca, lecz Syn.
No man knows the Father but the Son.
Nikt nie zna Syna, lecz Ojciec. Ma to związek z duchową relacją.
That has to do with a spiritual relationship in your soul.
Czy kiedykolwiek zauważyliście, jak, gdy patrzycie na Boga,
Have you ever noticed how that if you draw To God, if you start having fellowship, if you start having revival in your life, have you ever noticed how the word Father starts popping up all the time?
Gdy zaczynacie mieć wspólnotę, gdy zaczynacie mieć przebudzenie w waszym życiu, czy kiedykolwiek zauważyliście, jak słowo Ojcze zaczyna z was wychodzić cały czas? Jak z wielu z was to zauważyło?
How many's ever noticed that?
Czy wiecie dlaczego?
Do you know why? Because the Holy Ghost through the Lord Jesus Christ is bringing you to the Father.
Ponieważ Duch Święty przez Pana Jezusa Chrystusa przyprowadza was do Ojca.
And that's going to be the ultimate thing of all of us when He brings us to the Father.
To będzie ostateczna rzecz ze wszystkich, gdy On przyprowadzi nas do Ojca.
There's some themes in the Bible from Genesis 3:15 to Revelation 19:11.
W Biblii są pewne motywy, od rodzaju 3:15 do objawienia 19:11.
The Bible is the book of themes.
Biblia jest księgą wielu rzeczy. Wypełniają całą Biblię.
It runs through this Bible all the way through it. And remember, folks, this is a remarkable book.
I pamiętajcie, ludzie, to jest znacząca księga.
If the book of Job was written at 1900 BC, it took 2,000 years to write the Bible.
Jeżeli księga Hioba została napisana 1900 lat przed Chrystusem, to zajęło 2000 lat, by napisać Biblię.
If Moses wrote Job, then it took about 1,400 to 1,500 years.
Jeżeli Mojżesz napisał Hioba, to zabrało to wtedy około 1400-1500 lat. To zależy od tego, kto napisał księgę Hioba.
It depends on who wrote the book of Job. But the book of Job is old, 1900 BC, over 40 different authors, all over the place.
1900 rok przed Chrystusem. Ponad 40 różnych autorów w całym tym miejscu, a mimo to wielu z nich nigdy nie znało się wzajemnie.
And yet many of them never knew each other, lived centuries apart.
Żyli w odstępach liczonych wiekami, a mimo to przez Biblię przebiegają powszechne motywy, które występują w Biblii.
Yet there are themes, common themes that run through the Bible. For example, the blood.
Dla przykładu krew.
When Abel was murdered by his brother Cain, that blood, God said, cried to him from the ground.
Gdy Abel został zamordowany przez jego brata Kaina, Bóg powiedział, że ta krew krzyczała do niego z ziemi. Pierwszy raz, gdy krew pojawia się w Biblii, to wtedy, gdy Bóg bierze baranka ofiarnego, pokrywa ich skórami zwierząt.
The first time that blood shows up in the Bible, God brings a sacrificial lamb. He covers them with coats of skin. And it shows up, there is a witness blood.
I pokazuje, że jest to krew świadectwa.
It is the blood of Abel.
Krew Abla. Zatem krew w ciągu całej Biblii odnosi się do ofiary i świadectwa.
Therefore, blood right off of the bat all through the entire Bible relates to sacrifice and witness. When the Lord Jesus Christ died on the cross, he sacrificed himself and gave his blood for us.
Gdy Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu, ofiarował samego siebie i dał za nas swoją krew.
But not only was he sacrificing it as a witness, because that blood can witness against you or for you, depending on what you do with it.
Ale nie tylko ofiarował, było to świadectwo, ponieważ ta krew może świadczyć przeciwko tobie lub dla ciebie, w zależności od tego, co z nią zrobisz.
There is a theme that runs through the Bible that has to do with alienation.
Jest to motyw, który jest w Biblii, a który ma związek z wyobcowaniem.
What is alienation?
Czym jest wyobcowanie? Jest to oddzielenie, to przerwa między tobą i Bogiem.
It is separation. It's a bar between you and God.
To tak jak gdy bogacz powiedział Abrahamowi, że jest pomiędzy nimi wielka przepaść między dwoma z nich.
It's like the rich man when he said to Abraham, he said, there's a great gulf fixed between the two of us. I can't pass over there, and you can't come over here.
Nie możesz przez nią przejść, ani ja nie mogę tam przejść.
And of course, he's talking about when he went to Abraham's bosom before Christ led captivity captive.
I oczywiście mowa o łonie Abrahama, zanim Chrystus wyprowadził jeńców na wolność.
So what are we're talking about alienation.
Więc mówimy o wyobcowaniu.
God put a flaming sword at the tree of life in the hands of the cherubim so that they could not approach that.
Bóg włożył płonący miecz przy drzewie życia w ręce cheruba, tak by nikt nie mógł do niego przystąpić.
Man has been alienated from God, and there's only one that can bring you to God.
Człowiek został wyobcowany od Boga i jest tylko jeden, który może przyprowadzić was do Boga.
And that's the Son, the Lord Jesus Christ.
To Syn, Pan Jezus Chrystus.
That doctrine runs all through the Bible.
Ta doktryna przechodzi przez całą Biblię.
The doctrine of redemption, one of the greatest pictures of redemption that runs all the way through the Bible is when God, with an outstretched arm, he does it.
Doktryna odkupienia, głoszenie odkupienia jest przez całą Biblię. Jest to wtedy, gdy Bóg wyciąga swoje ramię, robi to i chwyta swoich ludzi, wyprowadzając ich z Egiptu, i wyjmuje ich, i czyniąc tak zniszczył bogów Egipcjan.
He reached down and took his people out of Egypt, and he pulled them out. And in doing that, he destroyed the gods of the Egyptians. Redemption is God moving for you and taking away what no one else can stop.
Odkupienie to Bóg, który wykonuje ruch dla ciebie i przyciąga tak, że nikt nie może tego powstrzymać.
Holiness in the Bible is a theme that runs from cover to cover.
Świętość w Biblii to motyw, który jest od strony do strony. Świętość odpowiada za Boga, który jest oddzielony.
Holiness has to do with God separate, God separate, God separate.
Synaj dla przykładu.
Sinai, for example, he said, if you touch this mountain, you will die.
Jest powiedziane, że jeżeli dotknie się tej góry, to umrzesz tam, gdzie stoisz.
Right where you are. Nadab and Abihu went into the holy place.
Ci, którzy weszli do miejsca świętego
This is Aaron's sons, and offered strange fire to the Lord.
zamiast synów Arona i zaoferowali inny ogień, Biblia mówi, że wyszedł ogień i strawił ich.
The Bible said a fire came out and devoured both of them. There are other things I could talk about that had to do with the holiness of God.
Są inne rzeczy, o których mogę powiedzieć, a które mają związek ze świętością Bożą. Ale widzicie, ta świętość Boża została usatysfakcjonowana na krzyżu.
But you see, that holiness of God was satisfied at the cross. And now we have a new and living way.
I teraz mamy nową i żywą drogę. Czy nie jesteście dziś wdzięczni, że nie musicie martwić się o to, czy coś dotkniecie i zostaniecie pochłonięci?
Aren't you glad today that you don't have to worry about touching something and being consumed? You have to believe.
Wszystko, co musisz zrobić, to wierzyć w Pana Jezusa Chrystusa i możecie być zbawieni.
All you have to do is believe in the Lord Jesus Christ, and you can be saved. Sin is a theme that runs all the way through the Bible.
Grzech to motyw, który pojawia się w całej Biblii.
It starts with the serpent.
Zaczyna się od węża.
Therefore, sin predated man.
Zatem grzech poprzedza człowieka. Grzech był wcześniej.
Sin was before man. Man did not introduce sin.
Człowiek nie przedstawił grzechu.
Sin had already been introduced by Satan.
Grzech już został przedstawiony przez szatana.
And sin runs the course.
I grzech prowadzi kursem. Jest to duchowa rzecz.
It's a spiritual thing from cover to cover.
Od strony do strony.
And this is an entirely different thought for you to think about this.
I jest to dla was całkowicie nowa myśl do przemyślenia. Ale gdy Biblia mówi o grzechu, to mówi o tym, kto może wziąć wasz grzech.
But when the Bible talks about sin, it talks about who can take away your sin? Who can forgive you of sin?
Kto może przebaczyć wam grzech?
Sin is your biggest problem.
Grzech jest waszym największym problemem.
Sin separates you from God.
Grzech oddziela cię od Boga.
This culture today celebrates it.
Ta dzisiejsza kultura to celebruje.
They celebrate sin, but you have to make a choice.
Oni świętują grzech, ale ty musisz dokonać wyboru. I następnym motywem jest czas i wieczność.
And then another theme is time and eternity. If you've ever read the Old Testament, you read about a king that rises, you read about a king in his lifetime, and then he dies and he's gathered to his father.
Jeżeli kiedykolwiek czytaliście Stary Testament, to czytacie o królu, który powstaje, czytacie o czasie, w którym król żył, a potem umiera i o tym, że dołączył do swoich ojców.
Then you read about another one, you read about this, you read about that, and then in a period of time, they're gathered to their fathers, or their life is over, or it comes to an end.
Potem czytacie o innym i o tamtym, i że dołączył do swoich ojców, gdy ich życie jest skończone lub przychodzi do końca.
But the God of Abraham, Isaac, and Israel continues to move right along because he's the eternal one.
Ale Bóg Abrahama, Izaaka, Jakuba porusza się przez cały ten czas, ponieważ On jest tym, który jest wieczny.
He is called through the Bible using metaphors.
Jest nazwany przez Biblię poprzez metafory.
What is a metaphor?
Czym jest metafora? Metafora to słowo, które opisuje coś innego w taki sposób, abyście mogli to zrozumieć, ale nie mówi o tym dokładnie.
A metaphor is a word that goes alongside of something that describes it in a way you can understand it, but doesn't speak directly to it. For example, the seed of the woman, Genesis 3:15.
Dla przykładu nasienie kobiety, Rodzaju 3:15.
Is the Lord Jesus Christ literally a seed like a corn seed?
Czy Pan Jezus Chrystus jest dosłownie nasieniem, jak nasieniem kukurydzy?
No, but the seed of the woman has to do with the origins of life.
Nie, ale w nasieniu kobiety chodzi o powstanie życia.
And it comes from a woman.
I pochodzi to z kobiety.
Women don't have seed.
Kobiety nie posiadają nasion.
Therefore, the seed was planted by God himself.
Zatem nasiono zostało zasadzone przez samego Boga.
The Holy Ghost will overshadow thee.
Duch Święty zacieni tę świętość, która narodzi się z Boga.
That holy thing that is born of thee is of God. That's what all this is about, the birth of Christ.
To o tym jest to wszystko. O narodzinach Chrystusa. Potem jest wielkie Ja jestem.
Then there's the great I am.
Do Mojżesza powiedział, ja jestem, który jestem.
Moses, to Moses, he said, I am that I am. He's the everlasting one.
On jest tym, który jest wieczny.
Then there's Shiloh.
Potem jest Shiloh.
He's called Shiloh back there in the book of Genesis.
Jest nazwany Shiloh w Księdze Rodzaju. Słowo to znaczy pokój.
The word means How many of you know anything about the history of the Civil War?
Jak wielu z was wie cokolwiek o historii wojny secesyjnej? Czy wiecie o bitwie pod Shiloh?
And you know about the Battle of Shiloh. The Battle of Shiloh was one of the worst battles ever fought on this continent.
Bitwa pod Shiloh była jedną z najgorszych bitew kiedykolwiek stoczoną w obliczu tego kontynentu. Tysiące, tysiące i tysiące.
Thousands and thousands and thousands.
Jest to nazywane Shiloh z powodu kościoła.
It's named Shiloh because of the church.
To był absolutnie okropny, bezużyteczny konflikt między północą a południem,
Absolute horrid, useless conflict between the North and the South, brought on by hell itself.
sprowadzonym przez samo piekło.
Brother killing brother, turning against each other.
Brat zabijający brata, zwracanie się przeciw sobie nawzajem. Ale widzicie, tu jest sedno.
But you see, here's the point.
Shiloh reprezentuje pokój.
Shiloh represents peace. It's a church of peace.
To kościół pokoju, a mimo to nie ma tam pokoju.
Yet there is no peace there. Why?
Dlaczego? Ponieważ nie będzie pokoju, aż ludzie nie zaakceptują sprawiedliwości Bożej.
Because there'll be no peace until men accept the righteousness of God. And the Lord Jesus Christ is the righteousness of God.
I Pan Jezus Chrystus jest sprawiedliwością Bożą.
And there can be no peace without righteousness.
I nie będzie pokoju bez sprawiedliwości.
Think about it for a moment.
Pomyślcie o tym przez chwilę. Czy wiecie o czasie na tej ziemi, gdzie ludzie byli w pokoju?
Do you know of a time on this earth that men have been at peace? No.
Nie.
War, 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 war.
Wojna, wojna, wojna.
Why?
Dlaczego?
Because they're fallen creatures.
Ponieważ są upadłymi istotami.
Why?
Dlaczego?
Because some of them are warmongers.
Ponieważ pewni z nich są podżegaczami wojennymi.
Some of them want to see blood.
Niektórzy z nich chcą zobaczyć krew. To dlatego żyjemy w kraju i na świecie, który jest nieustannie w wojnie, w wojnie i wojnie.
This is why we live in a country and in a world that is constantly at war, war, war. The Bible said the kingdom of God suffereth violence, and the violence take it by force.
Biblia mówi, że Królestwo Boże cierpi gwałtowność i gwałtowni posiadają je siłą.
Amen.
Amen. Biorą je tak długo, aż otworzą się niebiosa i zabrzmi trąba,
They're taking until when? Till the heavens open and the trump sounds and the Prince of Peace comes.
a Książę Pokoju przyjdzie.
And for 1,000 years there will be peace in the hearts of men who don't even know him.
I przez 1000 lat będzie pokój w sercach ludzkich, którzy nawet go nie znają.
But there'll be no war on this earth when he comes.
Ale nie będzie żadnej wojny na tej ziemi, gdy On przyjdzie.
And I look forward to that, don't you?
I patrzę ku temu, czyż nie i wy?
Get tired of seeing young men and women blown up, torn all to pieces in wars.
Męczy mnie widzenie, jak młodzi mężczyźni i kobiety są wysadzani i rozrywani na kawałki w wojnach.
He's the rock.
On jest skałą. To następna metafora dla Chrystusa.
That's another metaphor for Christ. He's the rock.
On jest skałą.
The rock shows up as an anchor, where he says, he's higher than me, a hiding place where he's hidden in the cleft of the rock, a marker like the 12 stones at the bottom of the Jordan River, and a foundation.
Skała ukazuje się jako opoka. On jest większy ode mnie, jako miejsce, w którym można się ukryć, jako oznaczenie, jak 12 kamieni Jordanu, jako fundament.
A foundation.
Fundament. Nie może zostać założony żaden inny fundament niż skała, która jest wyłożona.
No greater foundation than the rock that is laid.
Jeżeli narodziliście się dziś na nowo, to jesteście tak samo narodzeni na nowo jak ostatniego tygodnia.
Listen, if you've been born again today, you're just as born again as last week.
I miesiąc od teraz będziecie tak samo narodzeni na nowo, jak jesteście teraz.
And a month from now, you'll be just as born again as you are right now. You see, you're not going to change that because you're not standing on Temple Baptist Church.
Widzicie? Nie zmienicie tego, ponieważ nie stoicie na Temple Baptist Church.
You're not standing on your ability to keep you standing.
Nie stoicie na waszej zdolności do utrzymania waszego stania.
You're standing on a solid rock.
Stoicie na solidnej skale.
So it made a difference what you have to go through.
Żyjąc na tym świecie, Bóg wie jedynie o rzeczach, przez które będziecie musieli przejść.
God knows if you've lived in this world any time, you know that you have to go through things.
I czasem, jeżeli to nie dotyka twojego serca i twojej duszy, to nie masz serca i duszy na widok tego, co moi bracia i siostry muszą wytrwać.
Sometimes if it doesn't touch your heart and your soul, then you don't have a heart and soul. Well, you see, dear brothers and sisters, what they have to Endure. But through it all, he's the rock of my salvation.
Ale niezależnie od tego, przez to wszystko, On jest skałą mojego zbawienia.
He's the bright and morning star.
On jest jasną gwiazdą poranną. Amen, amen.
Amen, amen, amen. The heavens declare the glory of God, and the firmament showeth his handiwork.
Niebiosa ogłaszają chwałę Bożą, a firmament ukazuje dzieło Jego rąk.
He's the angel of the Lord in the Old Testament.
Jest On aniołem pańskim w Starym Testamencie.
See, what is that, preacher?
Co to jest, głosicielu?
That's what we call a theophany or Christophany.
Jest to tym, co nazywamy teofanią lub christofanią.
It's where he shows up.
I gdy pokazuje się, to manifestuje się jako anioł pański, który jest Chrystusem przed jego inkarnacją jako Chrystus, zanim stał się człowiekiem.
He manifested himself as the angel of the Lord pre-incarnate as Christ. Before his incarnation, before he became a man. There's an awful lot to learn just watching the angel of the Lord.
I można wiele się nauczyć, patrząc na anioła pańskiego.
Then he's the Messiah, the anointed one, the Christ, the Christos.
Potem jest on Mesjaszem, pomazanym, Chrystusem, Chrystus jest Mesjaszem, Mesjach.
He's the Messiah, the Mashiach. He's coming again as the anointed one of God.
Przychodzi ponownie jako pomazany Boży.
What does anointed mean?
Co znaczy pomazany?
Anointed means he's set apart and he's been given gifts.
Pomazany oznacza, że został oddzielony i obdarowany. Amen.
Amen. And the gifts that the Lord Jesus received, every last one of them was the power of the Holy Spirit of God.
I darem, jaki przyjął Pan Jezus Chrystus, wszystkie z nich to moc Ducha Bożego, ponieważ wszystko, co On uczynił, zrobił przez moc Ducha Bożego.
Because everything he did, he did it by the power of the Spirit of God. The only way he could do it by the power of the Spirit of the living God is be absolutely and completely dependent upon God for the next breath that he drew.
Jedyny sposób, w jaki można żyć przez moc Ducha żywego Boga, jest byciem absolutnie i kompletnie od Niego zależnym. W każdym oddechu, jaki brał Chrystus.
He us a lesson to learn that.
Uczył nas lekcji. Dalej Biblia nazywa go tarczą, ochroną, wysoką wieżą.
And the Bible calls him a shield, buckler, high tower. He's all of it.
On jest tym wszystkim. Jest moją tarczą, która chroni moje serce.
My shield that protects my heart.
Jest moim puklerzem, który podtrzymuje moją duszę.
He's my buckler that holds up my soul, my strength, my standing.
Moją siłą, to jak stoję.
And then he's my high tower.
Ale jest On moją wysoką wieżą. Jest tym, który mnie uczy.
He's the one who teaches me, gives me vision, and shows me what's happening in this world.
Który daje mi zasięg wzroku i ukazuje mi, co dzieje się w tym świecie. Amen.
Amen? Our Lord Jesus Christ is to me the one who came to me.
Nasz Pan Jezus Chrystus jest dla mnie tym, Nasz Pan Jezus Chrystus jest dla mnie tym, który do mnie przyszedł i pragnę, by przyszedł do ciebie.
I wish he'd come to you.
Nie przypisuję sobie żadnego uznania za nic.
I take no credit for anything. I'd be in hell now.
Byłbym teraz w piekle, byłbym i zasługuję na to.
I would be. And I deserve it. I'd be in hell right now.
Byłbym w piekle teraz, dlatego mówię wam, że im jestem starszy, tym więcej dziękuję Bogu.
That's why I tell you that I have thanks. The older I get, I just bust into thanking God. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Widzę ludzi na tym świecie, którzy są całkowicie zniszczeni.
In this world,
Ich życia są zrujnowane przez narkotyki.
lives
Po prostu zmarnowane.
and just wasted, wasted.
Czy mogę powiedzieć, Panie, dziękuję Ci.
Say, Lord, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Pomóż mi, abym ja mógł pomóc im. On jest tym, który mnie inspiruje.
He's the one that inspires me. I keep my eyes off people as much as I can.
Zdejmuję swoje oczy z ludzi, tak jak tylko mogę. Moja służba jest dla Pana.
My service is to the Lord. Amen.
Amen. Co Bóg powiedział Piotrowi?
What did God say to Peter? He said, did he say, Peter?
Czy powiedział Piotrze, kochaj moich ludzi?
Did the Lord say, Peter, love my people? Did the Lord say, Peter, serve my people?
Czy Pan powiedział, Piotrze, służ moim ludziom? Co Pan powiedział do Piotra?
Now, what did the Lord say to Peter? Feed my people.
Karm moich ludzi.
Feed my people. Because the Lord knows, as he knows with every one of us, you can only go so far with people.
Ponieważ Pan wie o każdym z nas, że nie możesz zajść z ludźmi daleko.
You can only go so far.
Ale przez łaskę Bożą i tak chodzimy, mamy wspólnotę ze sobą nawzajem, jak tylko możemy.
And we will. And by the grace of God, commune and fellowship with each other as much as we Possibly can. And some folks are able to commune and fellowship with one another in a much deeper way than others are.
I pewni ludzie mogą mieć ze sobą wspólnotę w o wiele głębszy sposób niż inni i pragniemy tego.
And we seek that. That has nothing to do with our standing with God.
Ale to nie ma nic wspólnego z naszym staniem przed Bogiem. Nasza relacja z Panem jest zbudowana na tym, który mnie inspiruje i ekscytuje,
It's built on one who inspires me. He excites me. He never lets me down.
który nigdy mnie nie zawodzi.
The Lord Jesus excites me, and he teaches me.
Pan Jezus Chrystus ekscytuje i uczy mnie.
He gives me the wisdom of God compared to the wisdom of man.
Daje mi mądrość Bożą w odróżnieniu od mądrości człowieka.
Now, after you lived a while, I watch them.
Żyłem przez pewien czas i oglądałem ich. Większość polityków, nie wszyscy z nich, ale większość polityków są profesjonalnymi kłamcami.
Some of these are most politicians, not all of them, but most politicians are professional liars. That's truth.
To prawda. Są profesjonalnymi kłamcami.
Professional liars, not all of them.
Nie wszyscy z nich. Zazwyczaj definiuje się osobę, która nie jest profesjonalnym kłamcą, jako męża stanu.
Usually the way they define that is a person, the ones that aren't professional liars are what they call statesmen. See, statesmen.
Mąż stanu, ktoś, kto kocha swój kraj i jego ludzi.
Somebody who loves his country and loves his people. Thank God for those that would do that.
Dzięki Bogu za tych, którzy to robią. I ja kocham Go.
I love him. I preach because I love him.
Głoszę, ponieważ Go kocham. Czytam Biblię, ponieważ Go kocham.
I read the Bible because I love him. I'm here preaching to you this morning because I love him.
Jestem tu dziś głosząc do was, ponieważ Go kocham. Kocham Go, ponieważ On pokochał mnie.
I love him because he loved me.
Kochał mnie, gdy byłem niemożliwy do pokochania. I kocham Go.
And I love him. I love him tomorrow.
Będę kochał Go jutro, będę kochał Go kolejnego dnia, będę kochał Go, aż przyjdzie zabrać mnie do domu.
I love him the next day.
My nie wiemy, kiedy odejdziemy. Nie wiemy. Młody, silny człowiek przyszedł do kościoła ostatniego niedzielnego poranka i dziś go tu nie ma.
Strong. In church last Sunday morning, he's not here today.
Nauczcie się z tego czegoś. Uczcie się czegoś z tego.
You ought to learn something from that. You ought to learn something from that. You ought to learn. You ought to learn something from that.
Gdzie jest? Z Panem i nie wróci.
Where is he? With the Lord. That's where he is. And he won't come back.
Dzięki niech będą Bogu.
And thanks be unto God for that. Paul said, I saw the man no man in Christ 2 years ago, whether in the body or out, I cannot say, cannot.
Paweł powiedział, że widział rzeczy, których nie godzi się powtarzać. Został porwany do trzeciego nieba
Caught up to the third heaven and heard things unspeakable and unlawful, I tell you.
i usłyszał rzeczy niewypowiedziane i niegodzące się powtarzania.
I firmly believe this.
Prawdziwie w to wierzę.
A lot of people leave this world, they commit suicide.
Wielu ludzi opuszcza ten świat, popełniając samobójstwo.
A lot of suicides are happening right now.
Wiele samobójstw.
A lot of folks are hurting out here.
Wiele ludzi cierpi.
You know, the Democrats and Republicans may be playing games in some places up here, but there's a lot of people, their businesses are dying and drying up.
Demokraci i republikanie mogą sobie pogrywać, ale jest wielu ludzi, których interesy umierają i cierpią.
They're hurting right now. They're hurting.
I nie widzicie tych ludzi, by robili coś celem faktycznej pomocy tym ludziom.
You don't see that crowd do anything to really help people. You're not seeing something to really help them.
Nie widzicie niczego, co prawdziwie miałoby im pomóc.
You don't see that.
Czy nie zastanawia to was?
Oh, well, the Republicans want to do this, the Democrats want to do that.
Republikanie zrobią to, demokraci zrobią to.
Why can't you get their heads together and get something done?
Trzeba wziąć ich za łby i zrobić tak, by coś było zrobione.
It's because it's a game of chess.
Ponieważ to gra szachów.
It's a game of chess. That's what's happening.
Ale mówię wam, dzięki niech będą Bogu za Jego niewypowiedziany dar.
But I tell you this right now.
On cię kocha. Potrzebujesz żywności na twoim stole? Potrzebujesz pieniędzy dla zapłaty twoich rachunków?
Money to pay your bills.
Poproś Go o to.
Amen.
Amen.
You need healing for your loved one?
Potrzeba ci uzdrowienia dla ukochanego? Poproś Go o to. On ci odpowie. Jakub mówi, nie macie, bo nie prosicie.
James said, you have not because you ask not.
Ojcze, w Twym imieniu modlę się.
Father, in thy name I pray. I've delivered my soul.
Przychodzę z moją duszą. Daj im to, co Ty dałeś mi i jestem tym zadowolony, Panie.
Given them what you gave me. And I'm satisfied now, Lord. I'm satisfied. I hope somebody in this house today will take to heart what I said.
Ufam, że ktoś dziś w tym domu weźmie do serca to, co powiedziałem.
And maybe some of the people here this morning got their eyes on people,
I może pewni ludzie, którzy tego poranka patrzą na ludzi i denerwują się, stają się zimni, chcą odejść z kościoła, ponieważ osądzają Ciebie przez ludzi.
bitter, cold, want to drift out of church and get away because they're judging you by people.
Modlę się, Ojcze Święty, aby po prostu spojrzeli oni na siebie samych. Każdy z nas w tym domu znajduje się w innym miejscu z Tobą.
Every one of us in this house with you.
Pewni bliżej, inni dalej.
Away. But it make a difference whether they're closer or further away.
Ale niech ich oczy patrzą na Ciebie, a uda im się.
If our eyes are on you, we'll make it. We'll make it.
I modlę się, by ci, którzy nie mają zwróconych oczu na Ciebie, przyszli tego poranka i pomodlili się.
Pray if they don't have their eyes on you, this morning. Pray.
Mogą to zrobić.
They can do that.
Prosimy w imieniu Jezusa. Jeżeli jest ktoś, kto jest niezbawiony, kto Cię nie zna, kto nigdy Cię nie znał, kto zbuntował się przeciwko Tobie, kto przeklął Cię, kto zbluźnił Ci, mogą oni zostać zbawieni.
Unsaved, know you, they've never known you, rebelled against you, cursed you, blasphemed, they can be saved. Still be saved.
Wciąż zostać zbawionymi.
Be saved.
Modlę się w imieniu Jezusa, z powodu Jezusa prosimy.
Jesus' sake.
Amen.
Amen.